Cześć kochani, ja nazywam się Coen, witam was w CoensCave. Jesteśmy w kolejnym odcinku poradnika, który jest z perspektywy osoby, która prowadziła te maski kilkukrotnie i mam wrażenie, że to są też takie uwagi, które mogą wam pomóc zrobić to lepiej, szybciej i w uzupełnieniu do tego wszystkiego, co macie w podręczniku, który sporo rzeczy pokazuje, ale o pewnych rzeczach nie mówi. No ale dobra. Byliśmy w Nowym Jorku, byliśmy w Londynie, a teraz będziemy w Egipcie. Egipt jest miejscem, które jest też szeroko zbudowane i warto by sobie popatrzeć na te sceny, które będziemy musieli w nim zagrać. Rzeczy, które są trudne, które są duże, które gdzieś tam są obok, które są fajne i które są kluczowe. Z tego, co wiemy i z tego, co będziemy się gdzieś tam pojawiali, to w Egipcie mamy bardzo mało kontaktów. Tak naprawdę mamy kontakt do jednego człowieka, o którym wiemy, który bardzo chętnie nas przywita, a który niespecjalnie jest miły. Wiemy zwykle o panu Clive'ie, że są jego wykopaliska i można podejrzewać, że on jest bandytą, że w jakiś sposób pracuje z Penhew, że to nie są dobrzy ludzie. Ale widząc Telegram, że udało nam się wykopaliska, to jeszcze o tym nie wiemy. Nie? Więc do niego pierwszego zwykle nie uderzymy, bo po co? Tematem, który się pojawia, który jest duży, to jest Omar al-Shakti. To jest wielki zły tego miejsca i tak szczerze mówiąc, to on jest jedynym złym, który się tu pojawia. Pójście do niego jest wejściem w paszczę lwa. Gracze to wiedzą, że to jest gościu, który prosi Gavigana, mówi: oddaj mi moje rzeczy. Drogi przyjacielu, ukradliście je, oddaj mi je. Jest taki beef między nimi i najprawdopodobniej gracze nie pójdą do Al-Shaktiego. Żaden z moich teamów nie był na tyle bezczelny, by w pierwszej kolejności pójść do niego. Ludzie do niego szli, ale bardziej już go wybadać, sprawdzić, albo próbując coś tam zrobić więcej, ale nie w pierwszej kolejności. W pierwszej kolejności po przyjeździe do Egiptu ludzie najczęściej, wbrew pozorom, szli do gazety. To jest ten motyw, w którym już zaczynasz badania na samym początku i próbujesz sprawdzić, co tutaj się dzieje. Czy są morderstwa, czy były jakieś dziwne zdarzenia i tak dalej, i tak dalej. Motyw, który pojawia się z panem Besartem i z panem Farazem Najirem, to jest coś, co w liście się pojawiło i też jest takim punktem kluczowym. Ale tam idą zwykle trochę później. Ja przynajmniej uczyłem moich badaczy, żeby badali sytuację i wchodzili w tematy właśnie takiego klasycznego śledztwa. I zwykle już koło Egiptu kumali czacze, że tak, zaczynamy od tego. Pójście do Cairo Bulletin, tak się chyba nazywa ta gazeta, jest dobrym elementem. To jest dobry wstęp, rzucenie hasła na pewne jakieś takie aspekty polityczne, coś o kultach, coś o zaginionej mumii.
O panu Clive'ie, o ekspedycji Carlyle'a. To są rzeczy, które można tam wyłapać. Przy okazji też sam bohater, który tam jest. Tam jest Nigel Wasif, który jest agentem jej królewskiej mości. To też jest fajna, kolorowa postać. Nie? I ona może być przyjacielem, może być NPC, może być takim towarzyszem informacyjnym, takim Gandalfem, który może coś podrzucić z tematów polityczno-społecznych, chociaż jest trochę chłopak niezorientowany w Cthulhu. Najbezpieczniejszą i najfajniejszą formą jest to, że po wjechaniu do Egiptu, kiedy go piszemy, kiedy pokażemy tą część lokalizacyjną, to prawdopodobnie ludzie zaczną szukać Faraza. Zaczną szukać jego sklepu i to, żeby odpowiednio go pokazać. Ten sklep, tą przestrzeń, to, że ten człowiek jest skrzywdzony. Nie wiem, jak widzę tego człowieka, to dla mnie on jest paskudny, jest złym gościem, który kradł dla złych ludzi. Spotkała go zasłużona kara. Gracze mówią mi o tym, że widzą go raczej jako właśnie tego, który ucierpiał, że niestety jakby każdy czasem chce trochę dorobić, a jemu się nie udało. Jeszcze spalili mu sklep i twarz i omal go nie zabili, i że gościu zapłacił wielką cenę. Jej. A popatrzcie, jak pokażecie Faraza, w jaki sposób będzie podchodził do was, do graczy i jak będzie mówił o swoich kontaktach z Carlyle'em, bo to są rzeczy, które musicie przemyśleć. To nie jest do końca opisane, jak to się działo, jakie miał wtedy podejście, też jakie dokładnie rzeczy sprzedawał, kupował. To są rzeczy, które warto sobie jako MG ułożyć w jego powieści, bo on się o to będzie, on o to pytanie będzie musiał coś powiedzieć i tutaj to nie jest do końca moim zdaniem dobrze opisane. Warto sobie poukładać te fakty, żeby mieć je na podorędziu, co się działo dokładnie i móc to podrzucić potem graczom w razie pytań. Kilka bullet pointów sobie zrobić po punkcie, punkt po punkcie, powypisywać, co on wie, co zrobił, jakie są informacje, które może przekazać. Po tym wszystkim wiecie już, że Carlyle spotykał się z jejku, zapomniałem ciągle imię tego człowieka, z Al-Shaktim i do Al-Shaktiego oni mogą pójść. Ale jest też drugi człowiek, który na tym liście się pojawiał, Warren Bessard. Do pana Bessarda tak oczywiście się nie idzie. I według mnie tutaj dobrym punktem byłoby, gdyby gracze się o to zapytali pana Faraza Najira i żeby on wiedział, żeby on kojarzył tego człowieka, to on go przecież wystawił, to on był tym naganiaczem, który z nim handlował. Do dziś wie, co się z nim stało i do dziś cieszy się, że ten gość upadł. No ale dobra. Faraz Najir, a potem Warren Bessard. Opowieść Bessarda jest mocna, jest taka długa, jest takim elementem, który jest mocno opisowy, który zajmuje ileś tam czasu.
Więc warto się do tego przygotować. Muzykę, może jakieś zdjęcia, może piramidę o zmroku, może sfinksy, coś, co będzie mocno działało. Przemyśleć to, co dokładnie będziecie opisywać, bo to, co pojawia się jako opis piaskowi ludzie, wiecie, w pamięci człowieka, który opisuje piaskowego człowieka, który rozdziera setkę innych ludzi, masakrę. To nie jest tak, że piaskowi ludzie wpadli na nich i zmasakrowali ich, poszli dalej. To powinno być bardziej kolorowe. Więcej opisu, więc musicie zaprząc więcej wyobraźni, przygotować się do tych opisów. To jest bardzo mocny fragment, który mówi o tym, w jaki sposób wyglądała część, kiedy był tu Carlyle. Kiedy buduje się ta tajemnica i wielkość samej i potęga Czarnego Faraona, to jest coś, co to obrazuje. Więc przyjazd Najir Fazar i pan Besart. To jest taki motyw, który... To są miejsca, które idziesz tylko raz odwiedzić. Najir jeszcze podeślę wam temat bractwa muzułmańskiego i tego, że można by tam coś z nimi pogadać. Ale te dwa elementy to jest baza. Potem dalej dużo zależy od graczy i na planszy mamy miejsca, które trzeba sobie przemyśleć. Jest tak. Mamy motyw pana Al-Shaktiego, mamy motyw pana Clive'a, jego wykopaliska i mamy motyw pana Ali Kafura. Ali Kafur nie jest oczywistym miejscem, dlaczego to gracze mieliby pójść i jeszcze nawiązać nić porozumienia na ten temat. I tutaj nakierowanie w jakiś sposób między wierszami. Kto może wiedzieć, kto mógłby im pomóc, kto mógłby uzupełnić ich wiedzę, kto daje pozwolenia na wykopaliska. I to jest coś, co chyba w książce nie pada, ale wiecie, wykopaliska to są rzeczy, które się pojawiają, nie? W sensie ktoś to prosi o wykopaliska, o zgodę, muzeum to daje, nagle te rzeczy znikają, muzeum jest wściekłe. To jest naturalny wróg twojego wroga, nie? I powinien być twoim przyjacielem. Ja z tych wszystkich punktów po Besarcie proponowałbym, żeby się ubrać do pana Clive'a. To jest też wizyta, która trwa sporo, bo tam jest kilku NPC-ów, tam jest też kilka story, które trzeba ogarnąć, kto co wie co, i to jest duży element fabularny. Więc mając do wyboru różne rzeczy, to co ja robię najczęściej w Egipcie, to jest to, że robię przyjazd, robię pana Najira, potem robię Besarta, a potem sugeruję, żeby pójść do muzeum. I w muzeum mamy opisanego człowieka, który jest fascynatem Cthulhu, który jest graczem, który nie jest magiem, ale jest zaawansowanym kultystycznie, okultystycznie profesorem. I on ma w piwnicach Al-Azif, ma w skarbcu Necronomicon.
To jest mega fajny punkt do zamknięcia, że macie człowieka, który może wam pomóc, który ma mnóstwo wiedzy, który ma wspaniałe księgi, który może wam powiedzieć o rzeczach, o których do tej pory nie myśleliście. Pogadajcie, popytajcie. I kończymy sesję w tym miejscu. Pierwszy rozdział Egiptu. Drugim rozdziałem, i ja bym zaczął od niego, jest właśnie możliwość też przygotowania się z tego wszystkiego, co się działo. Wizyta u pana Clive'a, sprawdzenie Agaty Broadmoor, różnych wersji. I to jest jeden aspekt. I potem tak naprawdę na stole nie zostaje nam już prawie nic poza wątkiem pani Nitokris. Wątek pani Nitokris skupia się na tym, że jej rzeczy gdzieś są, najprawdopodobniej w świątyni pod piramidą. Jest też jedna z jej koronnych zabaweczek, którą trzymają kultyści. Bractwo w meczecie Ibtulun, oni mają strażę tam, tam też dojdzie do wielkiej walki. No i pytanie, czy gracze w ogóle w to wejdą, czy to tam dotrą, dlaczego mieliby tam dotrzeć? Czy nie pójdą od dupy strony do piramidy? Czy pójdą do pana Kofura? Jakby w ogóle jak podejdą do faktu, że pod piramidą jest najstarszy element całej tej układanki i tam jest świątynia, gdzie się zabija ludzi. Teraz sprawdzić tam policjantów, czy samemu coś zrobić, to ilu ludzi tam przyjeżdża. Na wątku Carlyle'a i na tym, że mamy ten podstawowe dwie sceny, właściwie można czasem skończyć Egipt, bo ciężko jest sobie wyobrazić, co zrobić dalej. Wyprawa do Daszur to jest motyw, który gdzieś tam jest nie jest obgadany, to jest coś, co wypadałoby zrobić. Pojechanie pod Czerwoną Piramidę, zobaczenie, że tam po opisie Besarta jest to, że tam coś się stało. Pojechanie, też wejście do piramidy łamanej, sprawdzenie komnaty Czarnego Pana, siądnięcie <laughs> na tym tronie, rozmowa z nim. To jest motyw, który trzeba ostrożnie, uważnie zrobić, bo to jest tak, wizyta u Clive'a będzie spokojna. Wizyta w Daszur powinna skończyć się wizytą w sali Czarnego Faraona, w jego pojawieniu się i mocnym emocjonalnym wydźwięku tego wszystkiego. Zrobienie po środku, super. Jeśli po niej będzie jeszcze, uda się wkręcić kombat, scenę jakąś mocną w piramidzie, to byłoby ok. Jeśli nie, to pan Clive, badanie piramidy, miejsca, gdzie ukradziono leży pani Nitokris, wizyta w meczecie No. I wielki finał w Daszur w piramidzie. No i tutaj tak naprawdę prosi się to wręcz, żeby zamknąć Egipt w dwóch scenach, w dwóch sesjach. Dla mnie ten element starcia pod piramidą jest cholernie niewygodny, trudny. Wydaje mi się, że ciężko jest sobie zaplanować tą walkę. Jeśli popatrzycie na sam labirynt, jak jest tam pokazane to miejsce, to dla MG, a przynajmniej dla mnie było to, wiecie, tam jest taki bardzo mały <laughs> punkt na mapie, w którym jest 1000 małych filarów. Teraz zwizualizuj sobie to wszystko, przygotuj do opisu, przygotuj do przestrzeni, w której sobie coś wyobrażasz i przedstaw to jeszcze graczom. A teraz zasiej to wszystko 200-300 osób kultystów, magowie w białych szatach, Nitokris, z tyłu jakieś potworne rzeczy, kult, odpal muzykę, dzieje się. I teraz, gdzie są jeszcze stwory, te chimery, hybrydy i teraz twoi gracze tam wchodzą i co mogą zrobić? Niewiele. Okej, to wchodzą tam powiedzmy bez tych ludzi, w środku tygodnia, za dnia. Jak to wygląda? Jak ma to na nich zadziałać? Jak emocjonalnie na nich pograć? Dobry opis tego miejsca, więc wizualizacja w głowie i wyobrażenie sobie pewnych takich scen z piwnic, z wielkich katakumb. Ja jakieś ciągle miałem w głowie rzeczy, które działy się w Dune, takie podziemne jaskinie. Ale oczywiście Mumia, Król Skorpion, te sprawy. Zapraszam serdecznie. Pomogą wyobraźni. To jest element, który warto mieć oklepany, przemyślany, bo kiedy tam wejdą gracze, to to jest takie miejsce ciasne, bez ucieczki, tunele, wszystko inne jest otwarte, przestrzenne, dużo jest piachu dookoła, światła, ludzi. Można atakować kultystami z każdej strony, to jest wasz wybór, jak to zrobicie, ale dla mnie jako MG to te punkty, które są trudne, to właśnie jest to jakby jak rozwalić ten kult, jak rozwalić pana Al-Shaktiego, no bo jak go rozwalić, jak pozbyć się głównego kultysty? Pułapka, zasadzka, zabójstwo albo akcja, która dzieje się gdzieś w głównej komnacie. Najczęściej wybierano zasadzkę gdzieś po drodze i atak na jego dom, bo to jest willa, to jest oddzielone od miasta, tam też wtedy jest mniej kultystów. Seems legit, jakby brzmi sensownie i dla mnie to jest ok. Natomiast to jest też gościu, który jest no jednak szefem dużego kultu. To jest gościu, który ma mnóstwo pieniędzy, jest wpływowy. A pytanie, czy ktoś mu dał znać, że przyjeżdżacie? Moim zdaniem nie. Ma za dużo wrogów, żeby ktoś mu dał znać. Chyba że Zara Shafik coś wie, przeżyła, a to się zdarza. Jeśli zostawiliście przy życiu Zarę Shafik, to Al-Shakti będzie wiedział, że przyjeżdżacie. Dostanie depeszę.
W tym wszystkim fajnie jest sobie przemyśleć, jak drania dorwać i co zrobić z kultystami. Czy policja zadziała? Czy brytyjscy policjanci się tu pojawią? Czy wojsko brytyjskie? Bo pamiętajcie, że policja powinna być raczej już egipska, pod protektoratem takim, bo Angole się wycofali, są tylko w wojsku, w sprawach zagranicznych i tak dalej, ale polityka wewnętrzna i policja to są rzeczy czysto egipskie, lokalne. Czy wystąpią przeciwko Wielkiemu Bractwu, kultystom, ludziom, którzy mogą zabić ich rodziny i dzieci? To nie jest takie proste. To nie jest proste, a tym bardziej, jeśli wkręcimy się w jeszcze wątek pani Nitokris i próby robienia zaklęć, zaklęcia z księgi Dżina, które będą zapalały wielką pochodnię, która nigdy nie gaśnie, którą użyjemy do spalenia lub niszczenia któregoś z tych artefaktów, które od niej są. Dla mnie też pytaniem jest zawsze to, gdzie są te artefakty, jeśli nie jest ten czas wielkiego eventu. Czy one do eventu leżą sobie tam spokojnie na ołtarzu, bo ktoś położył, powiedział, tego świętego rzeczy, tej świętej rzeczy nikt nie ruszy? Czy one faktycznie są na przykład u pana Al-Shaktiego w sejfie, a mumia, nie wiem, kto ją wozi w samochodzie czy gdzieś? To jest temat, który warto sobie zapytać, gdzie one są, no bo jeśli tam wejdziesz i one tam będą, to możesz je ukraść po prostu, a potem je gdzieś tam niszczyć. Z mojej perspektywy i oceny zniszczenie jednego z regaliów lub mumii wystarczy, żeby po prostu popsuć cały ten rytuał i mamy mieć go w nosie. Ratowanie pani Broadmoor nie jest ważne, dopóki nie wiemy, że ona została porwana lub zabrana, a zwykle nie wiemy na ten temat nic. Ustawienie tego w czasie. Podręcznik zakłada wiele gdybań. Takich rzeczy, że coś się zdarzy, to nie jest oczywistością. I w tym wypadku no, trzeba mieć otwartą na dużą ilość spontaniczności i nieliniowości znacznie większej niż gdziekolwiek indziej. No ale dobra. To jest Egipt. Według mnie starcie z hunting horrorem to jest też coś, co warto przemyśleć. Jest jakaś sala w piwnicach, tam jest 6 Beduinów z mieczami, w turbanach, w szatach. Pojawi się tam hunting horror, który będzie w tych ciemnościach się tam wił, będzie walczył. To też potworny, duży potwór. Jak zobaczycie na ryciny, jak on jest duży, jest gigantyczny. On teraz z nimi zaczyna walczyć. Tam macie być też wy, opcjonalnie. Więc mamy 4, 6, to jest 10 osób. I teraz walka z tym potworem, ok, to walczymy z nim. Będzie rzucać za tych Beduinów, za tych strażników będzie rzucał za każdym razem, czy jak potraktujesz pokonanie tej bestii? Kiedy ona się wycofa? Czy dojdziesz do punktu, w którym będziesz nią atakował gracza, czy będziesz udawał, że atakuje wszystkich innych, tylko nie graczy? Jakby to jest starcie, jest też kulminacyjnie ciężkie do przemyślenia, a funkcjonalnie jest do zrobienia, ale sugerowałbym tak, żeby nie rolować za NPC-ów, bo nikogo nie obchodzą ich wyniki, tylko to, że faktycznie coś się dzieje. Sprawczy są nasi bohaterowie.
Trzeba założyć pewne rzeczy, że będą ginęli ludzie, więc zabijać NPC-ów. Co drugi atak gdzieś, co trzecią turę odpalić atak. Ja bym nie robił tego dłużej niż 3 tury. W sensie takim, że raz, dwa, trzy. Jeśli przez 3 tury oni jeszcze żyją, to potwór wyleci przez ścianę, albo przebije się, albo zniknie do innego wymiaru. On i tak zrobi sporo rabanu. Ale przy trzech turach to jest 6 ataków Hunting Horrora. Ktoś powinien dostać po dupie mocno. Przy obrażeniach z budowy ciała, no ciężko będzie go uniknąć. A samo starcie nie musi być takim starciem, wiecie, stricte śmiertelnym, bo nie o to, żebyście go zabili Hunting Horrora, tylko żeby go zobaczyć, doświadczyć, wystraszyć się i mieć poczucie, że o kurde, ledwo uszliśmy z życiem, mamy to, teraz musimy to zniszczyć. I wszyscy powiedzą, że dobrze chłopaki, jeśli macie pomysł, jak to zniszczyć, to to zniszczycie, nie? I okej, pędzimy zaklęcia i robimy. To jest też takie przełamanie się z magią. Pan Kafur jest świetnym doradcą w tej kwestii, więc warto z nim też gadać, konsultować się, nie robić z niego w żadnym wypadku jakiegoś zdrajcy czy szpiega, bo to nie zadziała. I co? No, pan Wasif nam nie pomoże. Mamy tutaj dwóch NPC-ów, którzy są bardzo pozytywni. Jeden z nich coś wie, drugi po prostu dużo gada. No i w cholerę kultystów. Więc Egipt jako taki na dwie sesje, maksymalnie trzy, jeśli tam rozbuduje się nie wiem co. Ale też jest tak, że spotkanie z Fazirem, z Besartem, z Kafurem, z Clive'em, to są 4 sceny. Jeśli będzie każda po godzinie, to jest jakby ok. Mamy do tego potem jeszcze spotkanie w meczecie i Bim Tulum, ta obrona. No i potem jakiś finał, trzeba przymknąć temat. No i Dashur. Dashur to też jest godzina. Nawet powiedziałbym, że nawet mogą być dwie, bo rozmowa z Czarnym Faraonem odpowiednia, chodzenie tam potem do tej dziewczyny bez szczęki, zbieranie się z nią, to niech będą, że dwie. No to jest 8 godzin sesyjnych, 8 scen takich dużych i finał. To jest 9 do 10 scen. I to jest tak, że ciężko to upchnąć, a też trzeba budować to napięcie w odpowiedni sposób, więc ja bym to tak to podzielił, że te rzeczy, które mówiłem w części pierwszej na pewno, a drugie już z samej siebie będzie działało. Czego nie będę doradzał, do tego, żeby robić to łącząc z innym krajem, więc jeśli wjeżdżacie, to wyjeżdżacie, a potem zróbcie część odpoczynku, regeneracji ran, naprawy życia. Zobaczcie, że jeśli pokonaliście pana Al-Shaktiego, to niech będzie, że policja wyłapuje, niech będzie, że mnisi, że bractwo zaczyna aktywnie szukać kultystów. Niestety, jakby nie zawalicie piramid, to nie jest takie proste i to będzie się niosło z niebezpieczeństwem. No ale tak. Tak mi się wydaje, że to jest do zrobienia. Dla mnie te rzeczy Dwie, które mówiłem, walka z Hunting Horrorem w meczecie i samo miejsce świątyni pod piramidą. To jest coś, co warto sobie przemyśleć bardzo dobrze. I na tym etapie <laughs> walka z Hunting Horrorem, zasady walki trzeba już znać. I na tym etapie też pojawiają się już zaklęcia. Powinny pojawić się pierwsze zaklęcia, które myślę, że Kafur mógłby powiedzieć, że może nauczyć, ewentualnie, że może mocno wytłumaczyć, że to istnieje i przekonać graczy, że warto się ich uczyć. Że to nie są czcze wymysły, ale faktycznie praktyczne rzeczy, bo do tej pory gracze mogli nie zauważyć, jak ktoś rzuca czary, ale w tym wypadku propozycja Kafura, żeby to jakoś tam praktycznie okiełznać, może znać jakieś proste czary. Jeden czy dwa z ksiąg, które on czyta, powinien dać radę, więc na spokojnie. Pozwólcie graczom troszkę szybciej te czary ogarnąć, zobaczyć, że się uczy w ten inny sposób i tak, nie? I zapoznać się z tą mechaniką czytania ksiąg, rzucania czarów, bo no, otwarcie się na rzucanie czarów jest bardzo ważne i bez nich pewne rzeczy są po prostu słabsze. No i też, wiecie, mniej sanity się zużywa, ciągle strzelanie, a tak troszkę mindblastem, troszkę uschnięciem, to pójdzie do przodu. Moi drodzy, to był Egipt, no i na tym temacie dzisiaj kończymy. Za chwilę pewnie Kenia, bo najbliżej. Zobaczymy. Do zobaczenia.